I w taki oto sposób wszedłem kiedyś do głowy Katnapa.
No co ty gadasz, Szarki? Też bym chciał kiedyś wejść do głowy Katnapa. Nigdy nie byłem w żadnej głowie.
Co? Jak to nie byłeś kiedyś w czyjejś głowie?
No naprawdę, nigdy nie byłem w czyjejś głowie, nigdy nie miałem takiej okazji.
To się świetnie składa, ponieważ tutaj masz specjalną okazję, żeby wejść do głowy POU.
Wow, niesamowite, kocham POU, nawet kiedyś swojego POU miałem i więc to będzie dla mnie wielka przyjemność wejść tutaj do głowy od POU.
Tylko jest pewien problem, bo zgubiłem klucze do tych drzwi, więc będziesz musiał je jakoś znaleźć.
Spokojnie, bez problemu je znajdę. Szarki, chodź ze mną do tej głowy od POU. A jeżeli wy jeszcze nie wiecie, to Szarki założył nowy kanał, więc możecie go teraz zasubskrybować i tam będzie bardzo dużo filmików ze mną, więc subskrybujcie kanał Szarki.
Dokładnie, więc subskrybujcie, a my idziemy szukać klucza.
Tylko pytanie, jak mamy tam wejść, skoro tu wszędzie jest lawa? Szarki, chodź tutaj na ten blok diamentu i gdzie mamy teraz skoczyć?
No, tam na ten drugi blok diamentu.
No dobra, to jak powiedziałeś, to tak pójdę, tylko mnie naprawdę zastanawia, gdzie może być ten klucz jeden.
Chyba w lawie, skoro tutaj nie możemy nigdzie indziej pójść.
A gdzie teraz trzeba pójść? Ej, naprawdę tu nie ma innej ścieżki.
To co my teraz robimy?
Nie wiem, ale spójrz, u góry jest jakiś ślaczek, więc trzeba chyba iść według tego ślaczka brązowego.
Wow, dobra, to idę wokół tego ślaczka.
No to pośpiesz się i chodź szybko, tylko jest naprawdę problem z tym kluczem, bo nigdzie nie było żadnej skrzynki po drodze, żebyśmy mogli go zdobyć.
No to nie mam pojęcia, gdzie powinniśmy pójść, Didi.
Może to jest jakaś fejkowa kłódka i powinniśmy po prostu ją dotknąć.
No to chodź, zobaczymy, tylko musimy przejść przez to. To biegnę, Didi, zobaczyć te drzwi. Ej!
To są chyba fejkowe bloki, bo dotknąłeś tego bloku i wpadłeś do lawy. W takim bądź razie muszę wybrać ten blok i nie wpadłem do lawy. Teraz pytanie, który ja mam wybrać, Szarki?
No musisz zgadywać, bo ja nie mam pojęcia, wyglądają tak samo.
No dobra, to wybieram ten. Ej, to jest dobry. Teraz chodź za mną.
Dobra, idę za tobą. O, całe szczęście, bałem się, że wpadnę do lawy.
Powinniśmy teraz wybrać kolejny blok, więc wybieram ten. Ej, to jest fejkowy blok!
Ej, Didi, ta kłódka jest zamknięta, musisz się cofnąć, bo chyba coś pomyliliśmy.
No dobra, to się cofnę i zobaczę, czy nigdzie nie ma gdzieś tam klucza. Chwileczkę, ta lawa mi troszeczkę wygląda podejrzanie, bo nie wygląda jak ta cała lawa, tylko coś tu wystaje. Jak myślisz, powinienem tam wchodzić, Szarki?
No chyba musisz, bo nie widzę innej opcji, żebyśmy znaleźli klucz.
No dobra, to ja tam skakuję i liczmy na to, że to nie będzie i liczmy na to, że to nie będzie prawdziwa lawa. Ej, to jest fejkowa lawa! I jestem w pomieszczeniu wypełnionym całą lawą, więc to jest naprawdę gorąco, ale faktycznie jest tu skrzynka z kluczem, więc chodźmy szybko otworzyć tą kłódkę. Szarki, spójrz, co ja mam!
Co, masz klucz, ale ekstra, chodź tu szybko.
No dobra, to otwieram teraz te drzwi i wejdźmy teraz do środka. I ten wagonik będzie mnie teraz prowadził i Szarkiego do głowy od POU, więc jedziemy do środka głowy od POU. Uważaj, Szarki, dla siebie!
Spójrz, Szarki, jesteśmy w głowie od Pou i teraz tu jest jakaś historyjka chyba z jego życia.
O nie, straszny Pou się ukrywał pod łóżkiem!
A skąd oni niby wiedzą, że to jest straszny Pou, że ma czerwone oczy i od razu jest straszny?
Ale to widać, Pou zawsze miał takie oczy.
No w sumie racja, Szarki, masz rację, to jest zły Pou. Sprawdźmy, co się stało dalej. Był tak głodny, że zjadł nogę chłopczyka i spójrz, on się wgryzł w tą nogę.
O Boże, ale to jest obrzydliwe!
On prawie zjadł człowieka, czemu ten Pou jest taki agresywny?
Chłopczyk zaniósł Pou do kuchni i go nakarmił.
Ej, to dobry z niego chłopczyk, bo przed chwilą go ten Pou zjadł w nogę, a teraz on mu gotuje jedzenie. W sumie racja, też bym mu ugotował, bo w takim bądź razie Pou by mnie wtedy zjadł, całego.
<laughs> Faktycznie tak by było.
Następnie Pou zjadł wszystko i chłopak musiał kupić jedzenie. No nic dziwnego, jak taka kluska kupy wszystko zjadła.
Biedny chłopczyk, on nic nie mógł zjeść.
No właśnie, bo wszystko za niego zjadł, ale chwila! Co tu robi Paulina? Ktoś podrzucił Paulinę! Czyli, że tak ona się pojawiła w domku od Pou. Ktoś ją po prostu podrzucił.
Pou będzie miał swoją dziewczynę.
Czy ja wiem? Ej, przeczytaj to! Potwór obserwował cały czas Pou i Paulinę. Czyli, że ten potwór pod łóżkiem to nie był Pou.
Ojej, czyli ten Pou jest zły.
Ale też zobacz, jak oni patrzą groźnie. To nie wiadomo teraz, kto jest zły. Ja już się pogubiłem w tej historii.
Ale zobacz na to, Pou zjadł Paulinę i stał się potworem.
Czyli to Pou był prawdziwym potworem, tak?
No chyba był. Ej, co wy robicie w mojej głowie? Pokażę wam dużo lepszą historię.
No dobra, Pou, pokaż mi twoją prawdziwą, dużo lepszą historię. Zaprowadź mnie do niej. Pou, co to jest niby za historia, bo jestem mega ciekawy. Żadnych obrazków tutaj nie widzę.
To jest historia, jak umarłeś, Didi.
O nie, czemu ty jesteś taki straszny, Pou? Nie możesz mnie zabić, muszę ciebie ja pokonać.
Ale ja pokonam ciebie.
Zaraz umrę, mam dwa serduszka, nie mogę na to pozwolić. Zaraz zginiesz, zły Pou.
Ej, zostaw mnie, bo zaraz cię uderzę i zginiesz, a masz.
Nie ma takiej opcji, zaraz to ja ciebie uderzę i ty zginiesz. O nie, mieczyk mi wypadł z ręki. Dobra, zaraz cię pokonam. Skąd ty masz tyle życia, straszny Pou?
A masz, Didi.
Jest, w końcu mi się udało pokonać tego strasznego Pou.
I co, jak podobała ci się ta przygoda?
Była mega straszna, już chyba nigdy więcej nie wejdę do czyjejś głowy, bo to miało być coś ciekawego, a było naprawdę strasznego. Zrobiło się już mega późno i jest noc. Idę sprawdzić, czy wszystkie moje kolorowe Pou sobie śpią w swoich łóżeczkach. Ej, gagatki, dlaczego wy jeszcze nie śpicie w swoich łóżeczkach? Ale to już kłaście szybko, bo rano będziecie zmęczeni, a tak musicie się wyspać. No i w końcu słodko leżycie, mówię wam, naprawdę się wyśpicie. Kolorowych snów, moje kolorowe Pou. No dobra, to jak już ich położyłem do spania, to sam idę spać, bo już jestem mega zmęczony.
tym super fajnym dniem.
Haha, jestem naprawdę złym Pou i jestem głodny kolorów, sam nie mam kolorów, więc muszę komuś ukraść te kolory. Jakiś głupek zostawił otwarte drzwi do domku z kolorowymi Pou, więc teraz się tu wkradnę i wszystkim ukradnę kolory. <laughs> Hahaha. Zacznijmy kraść najpierw kolor czerwony. Wyssałem z całego domku i oraz z Pou cały kolor czerwony i teraz on jest cały biały. Teraz zabiorę kolor od Pou zielonego, więc się przygotuj na to, że będziesz bialutki i nie będziesz miał tak samo koloru jak ja. No i wyssałem cały zielony kolor z tego zielonego Pou. Jeszcze muszę tylko wyssać z reszty. Z tego różowego, żółtego i niebieskiego. Będę naprawdę kolorowym wtedy Pou. I różowy też wyssałem cały. Jestem naprawdę potężnym złym Pou. Jak wyssałem wszystkie kolory z tych Pou, mogę teraz uciekać i schować te wszystkie barwniki tak, żeby ich nikt nie znalazł.
Ale to była superancka noc, naprawdę mi się przyjemnie dzisiaj spało i wstałem naprawdę wcześnie, więc mam nadzieję, że jeszcze moje Pou sobie słodko śpią i będę mógł ich obudzić i dać im super śniadanko. Chodźmy zobaczyć, co jest u moich Pou. Ej, chwila, dlaczego ten domek jest cały biały? Przed chwilą on był mega kolorowy. Halo, Pou, wstajemy! Dlaczego moje kolorowe Pou straciły kolory i są całe białe? Dobra, nie mogę tak głośno krzyczeć, bo zaraz ich obudzę i wtedy będzie mi naprawdę smutno, a tak to postaram się odzyskać od nich kolory, żeby nawet się nie skapli, że je stracili. Tylko muszę poszukać jakiś poszlak, czy wy coś widzicie? Chwileczkę, co tam to robi? Tam jest jakiś dziwny napis, postaram się go przeczytać. Ukradłem kolory twoich Pou. Ktoś ukradł kolory moich Pou, no to tyle to ja już wiem. Tylko jak je mogę odzyskać? Spójrzcie, na różnych kolorach są przyciski i chyba klikając dany przycisk będę mógł odzyskać dany kolor. Zacznijmy od czerwonego. I przeniosło mnie na parkour, który jest mega czerwony, czyli że jak przejdę ten czerwony parkour, odzyskam barwnik do mojego czerwonego Pou. Więc nie zatrzymuję się i idę po tym ciężkim parkurze. Ej, jak ja mam tak wysoko doskoczyć? Przecież to jest niemożliwe. No chyba że ta drabinka mi pomoże w tym. O, pomogła mi. Nie było to takie trudne. Gdzie ja mam doskoczyć tą trampoliną? Mam nadzieję, że mi się uda. Ale fajne sofy, chciałbym mieć taką, ale pomarańczową w swoim domku. No chyba że sprezentuję taką mojemu czerwonemu Pou. Mam nadzieję, że się wtedy ucieszy. A ja przechodzę dalej ten parkour dla mojego czerwonego Pou i w ogóle dla moich kolorowych Pou. Teraz jakoś muszę doskoczyć w to miejsce, ale to miałem szczęście teraz. Chwileczkę. Mogę oszukać to delikatnie, więc skoczę tutaj i szybciej odzyskam kolor. Więc dobra, wskakujemy tu i dostałem barwnik do ręki, więc mogę wracać teraz do domku i oddać kolor czerwony mojemu czerwonemu Pou. Tylko muszę to naprawdę zrobić mega po cichu, żeby go nie obudzić i klikam w niego. I mój Pou odzyskał kolor czerwony. Teraz idę szybko odzyskać resztę kolorów, tak żeby się nie skapli. Oho, teraz mnie przeniosło do koloru zielonego labiryntu. I chyba będę musiał czegoś tutaj poszukać, tylko pytanie czego i w którą stronę powinienem najpierw pójść.
Może wybiorę najpierw stronę w O nie, zgadłem chyba prawidłową stronę, tylko że to jest kłódka. Czyli że muszę poszukać jakiejś skrzynki albo miejsca, gdzie znajdę kluczyk. Wydaje mi się, że jak pójdę w to miejsce, to znajdę coś ciekawego. Ej, chwila, zgubiłem się. Czy ja idę dobrze? Nie wiem, czy idę... Nie, no wróciłem na start. Źle poszedłem. Ej, chwileczkę, tędy? Nie, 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 bo bym się prawie wrócił. O, znalazłem skrzynkę. A w tej skrzynce był uniwersalny klucz, więc chodźmy otworzyć tamte drzwi i to bardzo szybko, bo zaraz moje kolorowe pou się obudzą. A nie chcę, żeby im było smutno, że stracili kolory, bo ja też kiedyś straciłem swój kolor. Otwieram te drzwi i otwieramy skrzynkę. A w środku był zielony barwnik. I mogę iść teraz dać mojemu zielonemu pou swój jego kolor. Uwaga, zielony pou, tylko się nie obudź. No i mój pou jest cały zielony. No dobra, idę teraz po resztę kolorów. Wybierzmy może teraz kolor żółty. I przeniosło mnie na mapę, gdzie muszę się zaopiekować dzieckiem pou. Tylko jest mega tyci problem. Nigdzie tu nie widzę żadnego dziecka. Nie ma ani tutaj za drzewem, ani za tym drzewem. Na dachu nie ma i w domku też go nie ma. Nigdzie nie ma pou. I do tego jeszcze dziecka. Ale jest jakiś tutaj dziwny telefon. Jak go wezmę, to ciekawe, co się stanie teraz, jak go wziąłem. Aha, czyli że takim pou muszę się zaopiekować. To weźmy go, umyjmy, bo biedaczek jest brudny i śmierdzący już i teraz cały wyczyszczony. Tylko dlaczego on ma termometr w buzi? Chyba jest on chory i głodny. Pogłaszmy mu go i żeby dostał lepszych humorków. Ale on jest naprawdę głodny. Nie ma nic tutaj, to i... O, dajmy może mu miksturę zdrowia, czyli dwie wystarczą, dwie będą potrzebne. Więc dajmy mu bardzo dużo zdrowia, tak żeby miał 100% i musimy go teraz nakarmić. Tylko gdzie tu jest jakieś jedzenie? O nie, lodówka jest pusta. Czyli coś będzie trzeba kupić w sklepie do jedzenia. Przygotujmy mu może jedną zupkę. Do tego dajmy mu jedno sushi z tuńczykiem. Jakieś warzywa? Możemy mu dać ogórkę i pomidora. I jakiś deserek, może jakieś dwa lody dostanie truskawkowe. I cukierka na to, żeby się lepiej poczuł, albo żelki. Masz tutaj Haribo, lodzika truskawkowego i jeszcze jednego. Oczywiście pomidorka trzymaj, żebyś był zdrowy. I ogórka. Ogórka nie chcesz? No nie wybrzydzaj. Ogórka, cwaniaku, nie chciałeś? A sushi to z przyjemnością zjesz. A jak tam się zaopatrujesz na zupkę warzywną? O nie, mój pou się trochę roztył. Chodźmy z nim jeszcze zagrać jakąś grę, bo naprawdę mu jest przykro, że nie zajmował się nikt nim inny. Musimy zagrać zapamiętywanie tutaj jedzenia, ale nie pamiętam, co dokładnie było. O, tutaj. Gdzie był kurczak? Szybko trzeba znaleźć kurczaka. Nie wiem, tu o, lemoniada, kurczak, pączek i znalazłem wszystko. Dajcie kolejny poziom, bo to jest naprawdę proste. Dobra, wiem, gdzie co było mniej więcej. Cyk, cyk. Ej, chyba zapomniałem, gdzie co było. Dobra, to było tu, to lód był tu? Nie, tu był lód. Nie. Ej, nie pamiętam. To było to, to było to. Nie.
Tu był lód i dobra, zdążyłem. Czy wy się skupiliście, bo ja nie skupiłem się i przez to nie wiem, gdzie jakie były rzeczy, ale postaram się to zrobić jak najszybciej. Hot dog, o, tu był hot dog, tu była pomarańczka i tu mamy jeszcze deser. Mam nadzieję, że będę w to naprawdę dobry. Pyk, pyk, jestem naprawdę to wyśmienity, bo zgaduję wszystko za pierwszym razem. No dobra, prawie za pierwszym razem. I ostatni poziom, naprawdę muszę się teraz skupić. Dobra, cyk, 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 cyk. Nie, gdzie jest wisienka, gdzie jest wisienka? Bo brzoskwinia była tutaj, brzoskwinia i sushi, skończyliśmy. I mój Pou jest cały zadowolony. Tak dobrze się zaopiekowałem tym Pou, że dostałem żółty barwnik. Dobra, idę pokolorować mojego Pou. Żółty Pou, zaraz odzyskasz swój kolor. Ty w sumie nawet nie będziesz wiedział, że go straciłeś, ale odzyskasz go! Proszę bardzo. Mam nadzieję, że nawet tego nie poczułeś. Chodźmy teraz może po niebieskiego, a może po różowego. Nie wiem, który będzie lepszy. Dobra, wybieram niebieskiego. Chwileczkę, czyli żeby odzyskać niebieski kolor, muszę narysować śmiesznego Pou. Nie ma sprawy, bez problemu to zrobię. Więc bierzmy się za malowanie tutaj śmiesznego Pou. Tylko pamiętajmy, musimy wybrać tutaj niebieskiego, bo to będzie niebieski Pou. W ogóle to Pou same z siebie są śmieszne, więc to dużo nie będzie trzeba robić. Ale zróbmy jedno oko tutaj, drugie oko tutaj, zróbmy takie śmieszne. Jedno oko tam, <laughs> drugie tam. Jak to śmiesznie wygląda. Zróbmy teraz taki uśmiech z językiem, żeby pokazywał. <laughs> Jeszcze taką czapeczkę zieloną mu zróbmy i wygląda naprawdę zabawnie. Może jeszcze zróbmy mu pomarańczowy nos. No i ten Pou wygląda mega śmiesznie, tak że dostałem niebieski barwnik, więc chodźmy go teraz pokolorować. Mam nadzieję, że ten też się nie obudzi. Dobra, klikam w ciebie. No i mój niebieski Pou odzyskał kolor, teraz został tylko różowy. Więc chodźmy ocalić jeszcze kolor różowego Pou. A żeby odzyskać różowy kolor, muszę zgadnąć, który Pou jest prawdziwy. Ej, czemu ten Pou jest taki straszny? O co z nim chodzi? Ale nie wiem, skupmy się najpierw na tym. To nie wygląda mi na prawdziwego Pou, to wygląda na psa Pou, a Pou nie jest pieskiem, więc tego nie wybieram nawet. Ten wygląda całkiem normalnie, ale czy to jest prawdziwy Pou? Nie mam pojęcia. Tylko mnie bardzo zastanawia ten Pou. On wygląda na mega złego i ciekawe, co mu się stało, że jest taki zły. Więc wybieram tego Pou, on wygląda na prawdziwego. I dostałem różowy barwnik, więc chodźmy pokolorować moje Pou. I ostatni Pou został do pokolorowania. I wszystkie są już kolorowe, tylko ich domek jest cały biały, więc muszę to naprawić. I cały domek jest tak samo kolorowy, jak był przed chwilą, więc udało mi się odzyskać wszystkie kolorki i całe życie moich Pou jest ocalone, nie będą one smutne. Ale chciałbym adoptować jeszcze jednego Pou, więc chodźmy go adoptować, bo tutaj mam za mało tych kolorów, brakuje mi brązowego.
No dobra, więc czas dodać troszeczkę smrodu, oczywiście eliksir brązowy i wtedy wychodzi mieszanka wybuchowa. O nie, jeszcze tutaj mi się fiolka wylała, co tu się dzieje? O Boże, coś tutaj się dużego tworzy.
Co mi się tutaj stało? Ej, chwila, chyba mi nie wyszło, bo to się w ogóle nie rusza. No nic, kolejny niewypalony eksperyment, czas to spuścić do toalety. Kolejny niewypalony eksperyment, czas do toalety. Idę sobie stąd.
A gdzie ja ląduję? Czemu ja jestem w jakichś ściekach? I dlaczego tu jest tyle kupy? Ale tu jest obleśnie, tu są same szczury, kupy i toalety. Co ja mam zrobić? Prawie to dotknąłem. Muszę się chyba dostać do wyjścia z tej toalety, tylko tam leci brudna woda, a tam taka czysta. Więc chyba musimy iść do tej czystej. I musimy uważać na te szczury i skoczmy na tą kupę. Fuj, ale ona jest obrzydliwa. Zaraz przejdę ten parkour i wyjdę z tych kanałów, gdzie są same szczury i kupska. A co jeżeli pójdę do tamtych kanałów? Wydaje mi się, że to złe miejsce, że dobrym będzie tamto. I ostatnie skoki na tą kupę i teraz jak wejdę do tej wody, to może uda mi się wyjść z tego kibla. Wyskakuję! No dobra, udało mi się wydostać z tego kibla. Idę teraz do doktorka z nim porozmawiać. Dlaczego mnie tam wrzucił? Doktorku, dlaczego wrzuciłeś mnie do tej toalety?
Chwila, to ty się jednak ruszasz? O co tutaj chodzi?
No ruszem się, ożyłem i wylądowałem w ściekach i musiałem przez to wszystko przechodzić, żeby się tutaj dostać z powrotem.
Wow, hurra, hurra! Udało się! Tak bardzo się cieszę, tyle niewypalonych eksperymentów. Dobra, wiesz co, ja ciebie zaadoptuję, będzie ci najlepiej na świecie.
Jej, super, będę miał swojego tatę, ale fajnie, naprawdę się cieszę, że będziesz moim tatą.
Dobra, Paul, ale wiesz co, tak naprawdę to ja jestem teraz mega zajęty. Idź już do przedszkola, bo muszę robić dalsze eksperymenty.
No dobrze, tato, doktorku, pójdę do przedszkola, jak tak bardzo chcesz. Dzień dobry, pani Miss Delight, ja przyszedłem dzisiaj do przedszkola, bo mój tata doktorek mnie tu wysłał. Cześć koledzy, jestem nowym uczniem.
Ale brzydal, fuj, jeszcze jak ty śmierdzisz, nikt się z tobą nie będzie tutaj kolegować.
Dlaczego tak do mnie mówisz, burgerze? Od ciebie też nie pachnie zbyt ciekawie, tylko samym olejem.
No i lepszy olej niż jakaś kupa, co ty w ogóle tu robisz i kto cię tu zaprosił? Idź sobie stąd.
No mój tata mi kazał tutaj przyjść, bo mnie stworzył przed chwilą. Jestem jego nowym eksperymentem.
Fuj, śmierdzisz, nie zbliżaj się już do mnie, bo zaraz się zarażę czymś.
Dlaczego jesteś taki niemiły? Idę się poskarżyć tacie, naprawdę jest mi przykro. Tato, tato, mam problemy w przedszkolu, wszyscy się ze mnie śmieją, że śmierdzę kupą.
Nie przejmuj się, maluszku, masz tutaj takie specjalne coś, dzięki temu się powiększysz i będą się ciebie bać.
O, jak super, to już to będę zaraz jadł. Ale ta truskawka jest pyszna. Miałeś rację, te truskawki naprawdę zadziałały. Urosłem i jestem teraz wielkim pou.
Pou, czy ty to słyszysz? Umiera mój nowy wynalazek, muszę się tym jak najszybciej zająć. O, widzę, że urosłeś.
Urosłem dzięki twoim truskawkom, ale zajmij się tym z twoim wynalazkiem, bo zaraz ktoś umrze.
Dobra, Pou, szybko idź do szkoły, bo jesteś już dorosły i nie patrz na to, bo tu się naprawdę dzieją złe rzeczy.
Dobrze, tato, pójdę szybko do szkoły i ratuj pacjenta. Dzień dobry, panie Miss Delight, jestem nowym uczniem. Tata mi kazał tutaj dzisiaj przyjść do tej szkoły.
Witam cię, Kupo. To super, że przyszedłeś. Zawsze wspieramy nowych uczniów. Usiądź sobie na jakimś miejscu i będziesz rozwiązywał przykłady. A oto właśnie pierwszy przykład.
Tylko panie Miss Delight, ja nie jestem żadną kupą, tylko jestem Pou.
Tak, jesteś kupą, wiem.
Ej, dlaczego pani tak brzydko mówi?
Masz tutaj pierwsze zadanie, rozwiąż się.
Ale ja nie mam pomysłu, jak je rozwiązać, no dobra, spróbuję coś tu napisać. No i według mnie to będzie 5, panie Miss Delight, czy dobrze odpowiedziałem?
Tak, bardzo dobrze, brawo.
Ale super, wiedziałem, że to rozwiążę bez problemu.
Dobra, czas na kolejne zadanie, teraz trochę trudniejsze.
Dla mnie nic nie jest trudne, bo mam tatę geniusza naukowca i mam po nim mózg.
Proszę, oto kolejne zadanie.
7 razy 7, no dobra, muszę się zastanowić, ile to jest dokładnie. Ale według mnie będzie to 49, czy dobrze odpowiedziałem?
Tak, bardzo dobrze, Kupo.
Jej, naprawdę jestem dobry, myślałem, że będę gorszy z tej matematyki.
Dobra, czas na twoje ostatnie zadanie. Proszę, Pou 5 razy 5 minus 3.
Ale dała mi pani mega trudny przykład, muszę się zastanowić. Bo najpierw jest dodawanie i odejmowanie, a potem mnożenie, tak?
Błąd! Mnożenie, dzielenie, dodawanie, odejmowanie.
No dobra, czyli że najpierw muszę to pomnożyć i odjąć 3. No to 5 razy 5 jest 25 i od 25 muszę odjąć teraz 3. To się równa 22, panie Miss Delight.
Bardzo dobrze, udało ci się. Teraz siadaj do ławki.
No dobrze, panie Miss Delight.
Witam, moja ulubiona nauczycielko. O fu, ale śmierdzi w tej klasie. Co tu robi jakaś kupa? <laughs> Hehe, pewnie nigdy nie znajdziesz żadnej dziewczyny.
Ja nie jestem kupą, tylko jestem Pou i ty niby kim jesteś? Wyglądasz jak kot i śmierdzisz jak kot.
Lepiej ze mną nie zadzieraj, jestem tu najstraszniejszym uczniem na świecie, więc lepiej uciekaj stąd, śmierdząca kupo, chcę normalnie zajęcia tutaj zrobić.
<laughs> Dlaczego wszyscy mnie wygoniają przez to, że śmierdzę? Ja nie śmierdzę, jestem po prostu Pou. Tato, znowu mam problemy w szkole. Wszyscy się śmieją, że śmierdzę i przez to nie znajdę nigdy dziewczyny.
Synu, spokojnie, nie przejmuj się. Dzięki tobie uratowałem eksperyment i stworzyłem dla ciebie dziewczynę.
Dziewczynę dla mnie stworzyłeś, tato, ale ty jesteś superancki. Będę miał swoją dziewczynę, a Katnap się śmiał, że nigdy nie znajdę żadnej.
Dawaj tutaj do stołu i pokażę ci tą twoją nową dziewczynę. Proszę, nazywa się Paulinka.
Wow, ale superancko jest różowiutka, prawdziwa z niej dziewczyna. Dziękuję, tato, że ją stworzyłeś.
Proszę, synku, już się nie przejmuj.
Cześć, może nie wiesz, ale jestem Pou i jestem twoim chłopakiem.
O, hej, Pou, ale
Ja też się cieszę, co ty na to, żebyśmy wzięli ze sobą jakiś ślub?
Naprawdę świetny pomysł!
Też tak uważam, chodźmy do kościoła, bo wszyscy się ze mnie śmiali, że nie mam żadnej dziewczyny. A zaraz będę miał żonę Paulinkę. Ale superancko właśnie stoję przed ołtarzem i czekam na swoją żonę, aż tutaj przyjdzie.
Jestem już, bo nie mogę się doczekać, aż będziemy małżeństwem.
Ja też się nie mogę doczekać. Hagi wagi, daj nam ślubu.
Dobra, Pou, czas na przysięgę. Musisz ją powiedzieć, powtarzaj po mnie.
Dobrze, Hagi Wagi, będę powtarzał co do słowa.
Ja, Pou, biorę ciebie, Paulinko, za żonę
Ja, Pou, biorę ciebie, Paulinko, za żonę
i ślubuję ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską
i ślubuję ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz
oraz że cię nie opuszczę aż do śmierci.
że cię nie upuszczę aż do śmierci.
Tak, ja robię to samo, ale super.
Jesteśmy teraz małżeństwem, chodźmy do naszego domku. To jest nasz domek, Paulinko, mam nadzieję, że ci się podoba. Jak będziesz chciała, to dodamy trochę tu różu.
Nie, dobra, ten brązowy też jest super, może być, bardzo mi się tu podoba.
Cieszę ci się, że się podoba. Tu jest na przykład nasza sypialnia, a tu jest sypialnia naszego dziecka.
Dobrze, Pou, się składa, że tu jest pokój dziecka, bo jestem w ciąży, a tu jest nasze dziecko.
Wow, ale super bobasek, jak go nazwiemy?
Może Pou?
Super pomysł!
Haha, Pou, nie wierzę, że udało ci się znaleźć żonę i dziecko, ale ty jesteś śmierdzący, w ogóle tu jest bardzo śmierdząco.
No bo to jest mój domek i tu nie śmierdzi katnapie, idź sobie stąd.
Dobra, daj mi święty spokój, zabieram to dziecko, <laughs> haha.
No nie, widzowie, poukradł nasze dziecko, co ja mam teraz zrobić?
Haha, zrobię pranka i dam Pou Didiemu przed drzwiami.